Cześć, pokażę Wam dziś pudełeczko w nieco pałacowym klimacie. Jednak zanim przejdziemy do rzeczy, zachęcam Was gorąco do subskrybowania mojego kanału. Jest to dla mnie ważne i daje mi niesamowitą motywację do dalszej pracy. A teraz wracamy do tematu filmu. Bazą pracy jest pudełko wykonane z M D F-u, czyli dość śliskiego materiału. Dlatego przed przystąpieniem do dalszego zdobienia całe pudełeczko maluję podkładem akrylowym. Po wyschnięciu podkładu pudełko z zewnątrz maluję na biało farbą akrylową. Serwetkę w paseczki rozwarstwiam, przyklejam do pudełka przy pomocy kleju do decoupage. Przyklejam serwetkę do wysokości mniej więcej trzech czwartych wysokości pudełka. Miejsce pod serwetkę smaruję klejem do decoupage, następnie układam na kleju serwetkę i dociskam przez folię do dokumentów. Folijkę usuwam i kolejny raz smaruję od góry klejem. Dla mnie taka metoda klejenia serwetek na dużych powierzchniach jest najłatwiejsza. Serwetkę wystającą poza pudełko usuwam papierem ściernym, a następnie zabezpieczam pracę lakierem.
W górnej części pudełka, na jego bokach oraz na wieczku odbijam wzór z szablonu, korzystając z czarnej farby. Pudełeczko schnie, a ja przygotowuję dekoracyjną tabliczkę. Zaczynam od pomalowania jej podkładem akrylowym, a następnie po wyschnięciu podkładu całą tabliczkę przemalowuję na biało farbą akrylową. Klejem do decoupage przyklejam do tabliczki papier ryżowy z portretem dziewczynki. Papier ryżowy wystający poza deseczkę usuwam papierem ściernym, a następnie zabezpieczam pracę lakierem. Białą, czarną i beżową farbę mocno rozwadniam, następnie mieszam ze sobą i nakładam na tabliczkę. Następnie nadmiar farby usuwam ręcznikiem papierowym, ale nie pocieram nim po tabliczce, a jedynie dotykam.
Kiedy tło mam już domalowane, tą samą mieszanką farb podkreślam delikatnie brzegi tabliczki. Następnie zabezpieczam pracę lakierem. Po zabezpieczeniu pudełka lakierem w całą jego powierzchnię wcieram patynę. Środek pudełka pomalowany jest tylko podkładem i w niego też wcieram patynę. Następnie pędzelkiem nakładam więcej preparatu we wszystkie narożniki i zakamarki. Dookoła wieczka pudełka przyklejam wąską, dwustronną taśmę klejącą.
Usuwam zabezpieczenie z taśmy i przykładam do niej folię termoton w kolorze złotym. Folię przykładam do kleju matową stroną. W kilku miejscach na tabliczce oraz na pudełku nakładam klej do złoceń, używając gąbeczki, a następnie, kiedy klej wyschnie, przykładam do tabliczki oraz do pudełka tą samą folię do złoceń, z której korzystałam wcześniej. Uchwyty i nóżki przecieram złotą pastą woskową, a następnie przykręcam je do pudełka.
Do wieczka dokręcam dekoracyjną gałeczkę. Do jednego z boków pudełka doklejam dekoracyjną tabliczkę. Dookoła tabliczki klejem typu kropelka doklejam łańcuszek oraz pozostałe ozdobniki. Gotowe pudełeczko prezentuje się tak. Lista produktów jak zwykle będzie w opisie. Ja Wam pięknie dziękuję za uwagę i jeszcze raz zachęcam do subskrybowania mojego kanału.